Witam ponownie, filmik znowu o prostowaniu puszek. Tym razem zajmę się y, trudniejszymi przypadkami, takie naprawdę już konkretnie wypłaszczone puszki. Zobaczmy tutaj nawet, prawda, ten kod kreskowy taki no mocno zdeformowany. No i takie puszki, prawda, tak zgniecione. Będę prostował te puszki, żeby te puszki <laughs> były do przyjęcia przez maszyny recyklingowe. To oczywiście teraz nie ma to większego znaczenia, ale w przyszłości, kiedyś ten system ruszy, kiedy będą większe stawki, to może być taka dosyć pożyteczna umiejętność. Tak więc będę stosował inną metodę obecnie. Skorzystam z podpowiedzi tutaj widzów w komentarzu, w komentarzach pod poprzednim filmikiem i będę używał pręta, tak, śrubokręta, no i też tego, tego swojego nożyka też, też, też mi się wydaje, że będzie potrzebna jego pomoc w niektórych przypadkach. Dobra, no to jedziemy. Ja w ogóle nie ćwiczyłem tego, to tak więc to są zupełne ćwiczenia. Po raz pierwszy będę zajmował się takim zajęciem z użyciem tych, tych narzędzi. Może na początek wezmę tą puszkę, wydaje się najprostsza z tych wszystkich do wyprostowania, najprostsza do wyprostowania i kod kreskowy jest elegancki. Tak więc odstawiam teraz telefon na statyw. Tym statywem jest łubian, łubianka, jak także poprzednim razem. Biorę tą puszkę, troszkę ją ręcznie. O, no i tutaj postaram się wykorzystać to urządzenie w postaci śrubokręta. Czy to się uda jakoś wyprostować? No troszeczkę widać, ona nabiera tych kształtów, może nie takich jak oryginalnie to było, ale o, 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 już jest fajnie, już jest coraz fajniej. No, trzeba uważać, bo jak widać ten, żeby Kodu zupełnie nie zniszczyć. Zobaczcie na ten kod, prawda? Troszeczkę jest już podniszczony, ale to, to nie szkodzi, bo to wystarczy, że dosłownie fragmencik tego kodu, żeby maszyna wyłapała i już. Dobra, więc nie będę za bardzo tutaj ulepszał tym. No, w ten sposób wygląda ta puszka. W ten sposób wygląda ta puszka po odratowaniu. Nie wygląda to super. Nie wygląda to naprawdę super, ale uważam, że powinna być przyjęta. Zresztą wszystkie te puszki będą przetestowane. Odkładam na bok. Teraz druga. Druga wygląda w ten sposób. Tu jest, tu jest kod. Prawda, widać go. Tu jest. No i, no i jedziemy. No. Co by tu powiedzieć. Te, te puszki są bardzo cienkie. Zresztą one w sumie różnią się grubością, tak prawdę powiedziawszy, ale są raczej cienkie. No i, no i cóż mogę powiedzieć? Nie jest to... Może teraz tego pręta użyję. Trzeba uważać, żeby i też za bardzo tych puszek nie podziurawić, tak szczególnie w tych miejscach, gdzie jest kod kreskowy. Wiecie co ja zrobię? Coś jeszcze przyniosę. Nożyce do cięcia blachy, tak więc odetnę sobie tutaj na dole fragment tej puszki, który mi utrudnia prostowanie jej. Tak, żeby tylko został ten kod. No nie jest to takie też proste to odcinanie, ale no nie pracuję na co dzień tymi narzędziami, więc... O, no niestety, ta puszka już... Nie, jeszcze nie jest zmarnowana. Tutaj widać, że jakby jest już... Gdyby tylko był ten fragment, to już by poszła na stratę, ale z tej strony jeszcze jest jakiś fragment, który być może będzie odczytany. Tak więc jadę z tej strony. O, już, już, o, puszka stracona. No dobra, to idzie na zwykły złom. Fajnie. Tą puszkę teraz. Kod jest elegancki, prawda? Może znowu spróbuję za pomocą śrubokręta, czy tam wkrętaka, różnie to się mówi.
Przyznam, że nie, nie jest to jakieś specjalnie fascynujące zajęcie. I to naprawdę chyba nawet przy tych większych stawkach to chyba będzie to naprawdę dla najbardziej zdeterminowanych. Ja raczej nie będę należał do tej grupy. Chcę to spróbować. Chciałem tego spróbować. No, przyznam, miałem też pomysł na taki filmik, żeby to pokazać, jak to mniej więcej może wyglądać. No nie, nie jestem jakimś tutaj mistrzem świata, czy nawet mniejszych Europy, <laughs> nawet Europy w tego typu zajęciach. Uważam, że to naprawdę jest, będzie jakaś umiejętność, która może być przydatna, ale może też ludzie przestaną miażdżyć te puszki. Na to też trochę liczę. I zobaczcie, dlatego ja tutaj wrócę do tej, do tej swojej metody z nożem. Wrócę do tej swojej metody z nożem. Telefon, telefon spadł, tak więc wrócę do metody z nożem. To uważam, że jednak jest ta moja metoda nie jest najgorsza, bo zobaczcie. W tej chwili mogę już bardziej, wiecie, palce są jednak, no, palce nie, nie dziurawią, prawda, Ty, tych puszek. Tak więc jest większa szansa na zachowanie kodu kreskowego w stanie nienaruszonym. O to, o to chodzi właśnie. I można bardziej wymodelować tą puszkę. No powiedzmy, że ona wyglądać będzie w ten sposób. Nie jest taki super wygląd. Tak wygląda, prawda? I już bardziej się nie będę bawił w tej chwili. Zobaczę, no po prostu sprawdzę, czy, czy zostanie przyjęta. Bo no w sumie o to chodzi, prawda? Nie żeby puszka była idealnie jakaś tam wyprostowana. To jest inny rodzaj sportu zapewne. Ale po prostu chodzi o to, żeby była na tyle wyprostowana, żeby maszyna ją przyjęła. Odkładam, to jest druga puszka, gotowa. Teraz weźmiemy się za taką puszkę. Widać? Widać. No i zacznę może od tego, od śrubokręta, czy on coś pomoże.
No, przyznam, że nie polubiłem tej roboty. O ile ten poprzedni filmik z tymi puszkami mniej zgniecionymi, to była jaka taka jakaś tam fajna zabawa, to tutaj jest zabawa dużo, po prostu więcej czasu się zużywa. Jest jakaś tam większa możliwość uszkodzenia kodu. No powiedzmy, że w ten sposób, no, tak, tak wygląda. W ten sposób to zrobiłem. No i czy, czy to zostanie przyjęte? No zobaczę, jeszcze troszkę poprawię. Jeszcze troszkę poprawię. Tu gdzie jest kod, prawda, żeby tam z kodem. To ja myślę, że jacyś bardziej... No, że ktoś nagra filmik, jak to się robi tak naprawdę dobrze. <coughs> Z większym jakimś talentem do majsterkowania, bo ja tam w sumie nie jestem jakimś majsterkowiczem, nie, nie bawię się w żadne jakieś tam rozbiórki, bo to jest za dużo roboty. Nie lubię tej, tej roboty po prostu. Wolę znaleźć więcej, czy tam ogólnie rzecz biorąc jakoś inaczej zarobkować, niż tam na przykład rozbierać jakieś sprzęty. Dlatego ja sprzętów nie, nie zbieram. Tylko takie rzeczy, które od razu można sprzedać, na przykład puszki. Poza tym zbieranie puszek to jest jakaś, jakiś... No zresztą zbieranie czegokolwiek to jest jakiś rodzaj sportu. Spróbuję to odciąć, czy tam przynajmniej... O, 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 właśnie, właśnie. Troszeczkę się udało. Widzicie Państwo, troszkę tą moją nieprofesjonalność. No cóż, no nie jestem profesjonalistą. Niemniej jednak, mimo tego postanowiłem taki filmik nagrać. O, i tutaj mamy taką puszkę. Resztę już może palcami to zrobię. O. O, tutaj, tutaj. No i pytanie, czy to zostanie przyjęte. No powiem, że nie podoba mi się ten, ta część tutaj wystająca, dlatego to też postaram się jakoś oddzielić. Tak mam przeczucie, że, że maszynie to też się nie będzie podobać, bo ona jednak jakoś tam skanuje te urządzenia. Chyba nie tylko sprawdza kod kreskowy, bo to na pewno, ale też może i ten kształt, żeby nie był jakiś taki Dobra, więc tak to wygląda. Czwarta puszka. Piąta wygląda w ten sposób. Jak widać, ten kod jest troszeczkę, może będzie go trudno ocalić. W sumie tu chodzi o, o ten kod. Chodzi tu o ten kod, o nic innego. Tak więc tu zrobię za pomocą noża, bo wydaje mi się, że naj, największą precyzję osiągnę i nie chcę ryzykować, że śrubokręt czy pręt. Jak, jak widzicie, pręta w ogóle nie używam. Nie używałem do tej pory. O. Tak. Sorry, że tam może widok mógł być lepszy na pewno, ale to trzeba mieć operatora albo lepszy statyw. Ja nie prowadzę jakiejś takiej działalności, żeby mi było na to aktualnie stać. Ale chyba wiadomo, o co chodzi w tym filmiku. Tak więc tak wygląda ten kod kreskowy, a sama puszka wygląda jak wygląda. I czy to zostanie przyjęte? No spróbuję, no nie chcę tego, wiecie, to można kombinować, jakoś klepać jeszcze pod jakimś kowadłem. Nie będę tego robił. Zobaczę, może, może jednak wystarczy tyle. No jak nie wystarczy, to będziemy wracać do, do, do tej puszki. Tutaj taka puszka. Widać, jak ten kod wygląda, tak? Jest y, też pozaginany, troszkę pochowany. O, tutaj część jest pod spodem, tak więc najpierw odetnę tą część. Prawda? Odciąłem. I co teraz? Jak teraz z tym się... Patrzę, jaki śrubokręt. <laughs> Jakie to śruby? Do jakich śrub? O. No i je, jestem w środku. No jakoś nie chcę powiedzieć, żebym się poddawał, ale w pewnym momencie, wiecie, zajmujemy się rzeczami, które obecnie są warte pięć dziesięć groszy, a będą warte pięćdziesiąt groszy. Tak więc pięćdziesiąt groszy to, to też nie jest rzecz, kwota, której warto poświęcać jakoś szczególnie dużo czasu, prawda?
Bo w tym czasie można znaleźć, znaleźć po prostu. Zamiast siedzieć w domu, to można wyjść. Sekundę. Ja mówię już, mówię już o przyszłości, tak? Więc zamiast y, siedzieć w domu nad taką puszką pół godziny na przykład, nie wiem, jak, jakiś tam czas, to można w tym czasie zająć się czymś innym albo po prostu wyjść i znaleźć, po prostu znaleźć, tak? Bo te puszki i butelki będą leżeć, tak? One, one jednak, tak przypuszczam, jestem prawie przekonany, że dalej będą gdzieś leżeć w dużo mniejszych ilościach i będzie więcej zbieraczy, na pewno będzie więcej zbieraczy. Tak sądzę, że dzieciaki dołączą do tej grupy z podstawówki, tak, że mnóstwo dzieciaków będzie się zajmowało zbieraniem puszek, butelek i tak dalej. Tak, jestem prawie że przekonany. Wiecie Państwo, jak ja to robię i nagrywam filmik, to ja takie rzeczy mogę sobie sprawdzać, bawić się, tak. <laughs> Ale jak ja bym nie nagrywał filmiku, to ja bym się w to już raczej nie bawił, tak. Właśnie powstaje to pytanie, czy warto? Czy warto? No, powiedzmy, że ta puszka wygląda tak. No, uważam, że może jest jakaś szansa, że zostanie przyjęta już w tej postaci. Tu jeszcze ją troszeczkę podpompuję. O, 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 dobra. Jest tutaj. Tu jest siódma. Też ją wezmę troszeczkę, że tak powiem. No, no. Zobaczmy. To się wydawało wszystko fajniejsze, zanim się za to wziąłem. No dobra. Wezmę w ten sposób może teraz. Dobra, zaryzykuję. Zobaczę. Sądzę, że jeśli nie w Lidlu, to w Biedronce ta puszka zostanie przyjęta. No i teraz mamy taką sytuację. To najpierw to ręcznie jakoś rozprostuję, jeśli się uda. To może najpierw tą.
O, widzicie, jak to wygląda? Rwie się, ta puszka się po prostu rwie. Na szczęście nie w tym miejscu, gdzie jest kod, bo byłoby już po puszce, prawda? No troszeczkę kod jest już uszkodzony. Dobra, spróbuję najpierw z tej strony, gdzie nie ma kodu. No, na pewno gdybym trochę poćwiczył dłużej, tak zrobił powiedzmy z dwadzieścia, pięćdziesiąt tych puszek przed nagrywaniem, to by to szło troszkę sprawniej. Dobra. No i mamy taką sytuację. Kod już w sumie jest ok. I teraz kwestia tylko, czy puszka zostanie przyjęta w takiej postaci. Jak ja to tak wrzucę, no nie? To czy ta maszyna jakoś nie, nie będzie chciała tego zwrócić. Zobaczę. Tak sądzę, że w Biedronce jest szansa, że zostanie przyjęta w Lidlu. Nie wiem, ale spróbuję najpierw w Lidlu. No i ta na koniec została. Jestem przekonany, że można to robić lepiej. No ale jakby to powiedzieć, ja się tym nie zrażam, że ktoś tam może coś robić lepiej. No na pewno nie jest to jedyna rzecz, którą ktoś tam robi lepiej ode mnie, tak? No, ktoś zgniótł tą puszkę i zostawił, no nie? To myślę, że jest jakaś przyjemność też w zgniataniu puszek. Ktoś ma puszkę, najpierw wypije, potem ją rzuci, a potem jeszcze można ją zgnieść. Tak więc już niedługo chyba moda na zgniatanie puszek będzie ustępowała modzie na niezgniatanie puszek. No zobaczmy, tak to wygląda. Troszkę już jest wyprostowana ta puszka, ale to jednak za mało. No jednak zabawię się z tym swoim nożykiem. Zobaczycie też zaraz, co zrobię. Mam pewien pomysł.
Mam pewien pomysł, bo chodzi o ten kod, tak? Bo kształt, już puszka ma elegancki kształt. Taki kształt to już mi się wydaje, że przejdzie, ale teraz chodzi o to, żeby był czytelny kod. To już widzicie, do czego zmierzam. O, zrobiłem coś takiego. I teraz mamy ten kawałek blaszki do wyprostowania. O, trzeba jeszcze bardziej naciąć. Tutaj jeszcze trzeba troszeczkę pociąć, przy, przyciąć. O, i z tej strony też. Dobrze? A, z tej strony już chyba dobrze jest. Tak więc... O, o to chodziło. Kod już jest praktycznie do odczytania, a kształt puszki jest taki. Pokażę teraz wszystkie te puszki, które się udało zrobić. Popatrzcie, tak wyglądają te puszki po rozprostowaniu. W jakimś tam stopniu, no nie, jeśli można to nazwać rozprostowaniem. Tak więc, jak mówiłem, tu chodzi nie o to, żeby ta puszka by wyglądała jak oryginalnie, prawda, wyprodukowana puszka, tylko żeby miała po prostu jakąś objętość w sobie, tak? Ta powłoka aluminiowa, żeby sta-, zamykała w sobie jakąś tam przestrzeń. Tak więc, żeby to nie była dwuwymiarowa jakaś tam forma, tylko trójwymiarowa, żeby automat rozpoznał, że to jest trójwymiarowa postać. I no i żeby odczytał kod kreskowy. Ja pokażę wszystkie kody. Te kody wyglądają w ten sposób. Tutaj jest taki. O. Tu jest. Tu, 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 tu i tu. Tak więc sprawdzę. Najpierw pojadę z tymi puszkami do Lidla, bo tam płacą po dziesięć groszy, tak, w tej chwili. A później pojadę do Biedronki, bo tam płacą pięć groszy, co prawda, ale za to maszyna ma większą tolerancję na, czyli innymi słowy przyjmuje bardziej zgniecione puszki, tak, czy inne opakowania. Nie warto tego, dla, dla samych pieniędzy, które tutaj zostaną uzyskane, to będzie niecała złotówka. To nie warto tego robić. Gdyby to nawet były puszki po pięćdziesiąt groszy, tak, to byłoby cztery pięćdziesiąt. To też nie warto.
Przyjęło pięć puszek, cztery zostały. I teraz pokażę z bliska jeszcze te puszki, które nie zostały przyjęte w Lidlu. No wyglądają one tak. Wyglądają one tak. Szczególnie ta jest nieciekawa. Ale sądzę, że powinny zostać przyjęte w Biedronce. Zresztą zobaczymy. Spróbujemy. Te, co nie poszły w Lidlu. E, nie bierze? Ciekawe. Ło! Nie wierzę, że nie weźmie. Wezmę ją trochę jeszcze. Napompuję. I jedziemy. No, jednak nie. Utknęła? Niemożliwe. Idę jakiś patyk, przyniosę ją, wyjmę. Ostatnie podejście. Ostatnie podejście. No i poszło. Wszystkie cztery poszły.